Witam w czwartek z rana z jazu Opatowice. Woda opada powoli, dzisiaj około 17 cm mniej, łącznie 177 cm. Podobnie po dolnej stronie jazu, mniej niż 20 cm spadku. Niedługo ukaże się całkiem podłoga dolnego piętra przęsła. Przy brzegu jazu także pojawia się dolne piętro. Droga na Wyspie Opatowickiej jest już całkiem sucha, przynajmniej przy jazie. Na łąkach strachocińskich z bliższego ujęcia widać stojącą miejscami wodę, szczególnie na drogach. Rzeka naniosła muł na ląd w wielu miejscach. Wczoraj na jazie Bartoszowice było 2 metry, teraz już tylko 160 cm. Kolejny spory spadek. Taśmy w okolicach jazu Bartoszowice usunięte, zakładam, że zakaz wchodzenia się skończył. To wszystko na dzisiaj. Sytuacja wraca do normy, zbliżamy się więc do końca mojej serii relacji. Jutro ostatnia, a od weekendu czas odpocząć od tematu powodzi. Pozdrawiam i do zobaczenia.